6 roczników klas szkół podstawowych i 3 roczniki gimnazjalne. W momencie, kiedy zlikwidowano gimnazja, to automatycznie już o ten jeden rocznik dzieci mamy mniej. I również zauważamy taką tą tendencję demograficzną, że tych urodzeń jest również coraz mniej. Proszę Państwa, jak pisałam wniosek do Wojewódzkiego Urzędu Pracy i tam musieliśmy zrobić taką demografię z ostatnich kilku lat, to przy liczbie urodzeń jeszcze 7-8 lat temu około 600 dzieci, potem 400. W ostatnich 2-3 latach było to około 300, 315, a w tamtym roku już mieliśmy, to były urodzenia rzędu 200 chyba 70.
Jeżeli taka statystyka będzie zachowana, to miasto będzie musiało zastanowić się nad przebudową sieci miejskich szkół.
Nasze placówki na dzień dzisiejszy są, że tak powiem, wydolne ilościowo co do przyjęcia i zapewnienia wszystkich miejsc, zarówno dla dzieci, które są objęte wychowaniem przedszkolnym, czyli już od trzylatków do najstarszego, czyli każdego ósmoklasisty. Tak naprawdę w naszych szkołach przebywa około 400 dzieci z gminy samej Kołobrzeg i z tego, co tam też sobie zliczaliśmy, z pozostałych gmin typu Dygowo, Siemyśl i tych ościennych, jest to około 200 dzieci. Zobaczcie, gdyby te dzieci jeszcze odeszły, to tak naprawdę jedna szkoła jest do likwidacji.
Szkoły podstawowe nie są w tej chwili przepełnione. Są placówki, gdzie na jeden oddział przypada zaledwie 16 uczniów. Przedszkola natomiast są w pełni zagospodarowane.
To jest dobra, że tak powiem, cecha, dlatego że jakby te koszty są takie współmierne, że jakby wykorzystujemy potencjał tych naszych miejsc w przedszkolach, które są. Mamy nawet w tych niektórych placówkach więcej aniżeli te 25, dlatego że przepisy o objęciu obywateli z Ukrainy opieką i pomocą to spowodowały, że w tych naszych przedszkolach, tam gdzie te dzieci w 2022 roku przyjechały, mogliśmy do tych klas przyjąć 29 osób w klasach 1-3 i 28, czyli o 3 lub 4, czworo dzieci więcej do tych oddziałów objętych wychowaniem przedszkolnym bądź w klasach 1-3. Stąd taka wysoka średnia w tych w tych naszych przedszkolach.
Wioletta Akier zwraca także uwagę na większe zainteresowanie placówkami publicznymi niż niepublicznymi.
Nie jest tak, że rodzice wybierają tylko też placówki prywatne, bo mają jakiś wyższy, nie wiem, poziom wyposażenia czy ofertę szkoleniową, tylko nasze placówki też, proszę Państwa, są już doposażone, mają ciekawą ofertę edukacyjną i nie zawsze to miano, że ta placówka jest niepubliczna, prywatna, jest tym takim bodźcem, że dzieci do tych placówek nadal uczęszczają. Wręcz Państwu powiem, że w ostatnim czasie bardzo dużo dzieci sześcioletnich z tych niepublicznych placówek w naborze bierze udział i wraca jakby do naszych placówek.